Szanowni Państwo, jesteśmy na ryneczku w Ostrowi. Od godziny ósmej, od poniedziałku do soboty możemy tutaj dokonywać zakupów od ósmej do czternastej. I co my możemy dostać? Włas-, własne owoce. W tym wypadku to są prawdziwe nasze węgierki, warzywa, prawdziwego ogródka przez, przez polskie gospodynie, nie z Hiszpanii, nie z innych państw przywiezione. Miód z pasieki, miód... Tak jest, ale rozumiem, że to z, z naszej gdzieś tam rodzimej pasieki. Tak, dokładnie.
Za, za długo.
Tak. I mamy, o, z Nadbuga, czyli na pewno, że jest miodem, miodem dobrym. Y, mamy jaja. Proszę, to są jaja, które są, pochodzą z naszych, z naszych gospodarstw. Widzimy, że nie mają tych tak zwanych pieczątek, czyli to też po części gwarancja. Ziemniaki. Ziemniaki są e, także od nas. Zapraszam, zapraszam. I mamy, mamy mleko. Proszę Państwa, mleko tutaj jest e, z gospodarstwa od pani krów, tak? Ile pani ma krów? Cztery pani ma krowy. I teraz, proszę Państwa, mleko trzy i dwa procent. Pamiętamy, że kupujemy U H T, czy mleko świeże w cenie w granicach dwa sześćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt. Oczywiście w Biedronkach, supermarketach. To mleko litr ile?
A, tu jest półtora cztery.
Półtora, półtora litra cztery złote, czyli litr wyjdzie gdzieś tak dwa, dwa trzydzieści, dwa dwadzieścia. I zaraz pani nam pakuje. O, i to mleko ma cztery i pół tłuszczu, a przypominamy sobie, że na wszystkich etykietkach mleka jest trzy i dwa tłuszczu, no i oczywiście, e, oczywiście białko. Rozumiem, od ilu lat pani tym mlekiem handluje?
Mama handlowała.
O, czyli to już, już, już będą dziesiątki lat. Jak jest sporo chętnych?
Teraz w ostatnich latach bardzo mało.
Bardzo mało. No proszę Państwa, mamy tego typu mleko świeże, zdrowe, o mm, takich parametrach, a my wszyscy idziemy do sklepu. No naprawdę trzeba być frajerem, żeby nie przyjść i nie kupić dzisiaj tego mleka. Ale no powoli, powoli przekonujemy Państwa, miejmy nadzieję, pamiętajcie, na ryneczku w Ostrowi jesteście w stanie Państwo kupić normalne mleko każdego dnia bezpośrednio od krowy, tak? Kiedy było dojone? Wczoraj, dokładnie. I dzisiaj rano schłodzone i trafia dzisiaj na ryneczek. Pani jest tutaj e, ile w soboty
Soboty. Soboty. Czasami i w tygodniu.
i w tygodniu z tym mlekiem. Pięknie, dziękujemy.